Hejka wszystkim, z tej strony Pola Amelia i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o energii, o tym, jak sprawić, że ludzi będzie do Ciebie ciągnęło, o tym, jak sprawić, że wejdziesz na wyższe wibracje i będziesz przyciągać cuda do swojego życia i ogólnie jak polepszyć jakość swojego życia, tak naprawdę polepszyć, polepszyć, bo Ty i to, co się aktualnie dzieje w Twoim życiu, to jest rezultat tego, co robiłaś i o czym myślałaś w przeszłości. Więc żeby w przyszłości się coś zmieniło, musisz w teraźniejszości pracować nad tym, żeby to zmienić i żeby później mieć lepsze życie. A więc ten filmik jest dla osób, które chcą zmienić coś w swoim życiu na lepsze i które mają otwarty umysł. Twoje myśli kreują emocje, a emocje to jest energia i wibracje. A więc Twoje myśli kreują energię, w jakiej aktualnie się znajdujesz. Jeżeli wkładasz sobie do głowy, myślisz jakieś negatywne sformułowania, to one się przekładają na emocje, które czujesz. I te emocje to jest energia, w jakiej funkcjonujesz. Więc jeżeli powiesz sobie na przykład jestem brzydka, to nie ma w ogóle opcji, że możesz się czuć dobrze po czymś takim, po takiej myśli, po powiedzeniu czegoś takiego. Więc mówiąc coś negatywnego, czujesz się źle, przekłada się to na niskie wibracje. Będąc w niskich wibracjach, przyciągamy do swojego życia niekoniecznie to, co chcemy. Ja zawsze mówię, że najlepiej zastępować te negatywne rzeczy, nawet jeżeli czujemy, że okłamujemy siebie, na przykład jestem brzydka, jestem piękna. Zastępować te negatywne pozytywnymi, ale jeżeli naprawdę czujesz, że się oszukujesz i nie możesz, nie możesz, nie możesz, to chociaż nie mów tych negatywnych, bo to jest już jakiś krok do pozytywnego efektu, nie mówienie negatywnych rzeczy. Po prostu zaprzestanie tych negatywnych. Żeby Wam to zobrazować, posłużę się schematem Davida Hawkinsa, który pokazuje, jak bezpośrednio emocje wpływają na to, w jakiej energii funkcjonujemy, czyli jak poziom świadomości wpływa na to, czego doświadczamy aktualnie w życiu. Mówiąc prosto, odczuwając negatywne emocje, funkcjonujemy na niskich wibracjach. I to jest też wytłumaczenie tego, że jak powiemy sobie, że mamy pechowy dzień, to kolejne złe rzeczy do nas przychodzą i już mówimy, nie no, ciekawe, co mnie jeszcze dzisiaj spotka i bang, wylewa nam się herbata na nas, albo coś w tym stylu. Więc funkcjonując długo na niskich wibracjach, odczuwając negatywne emocje, przyciągamy do siebie rzeczy, które po prostu odpowiadają temu poziomowi wibracji, temu poziomowi świadomości. I tą energię odczuwają też inni ludzie, bo tak, ludzie odczuwają energię. Nawet jeżeli ktoś nie jest rozwinięty duchowo, też odczuwa energię. Więc to wszystko wpływa na naszą aurę, czyli na pole energetyczne człowieka. Natomiast mając pozytywne myśli, kreujemy pozytywne emocje i wtedy wznosimy się, jesteśmy wyżej i możemy przyciągać do siebie różne cuda, manifestacje, przyciągamy lepsze rzeczy, I ogólnie ludzie odczuwają od nas lepszą energię. Przejdę do sprawy muzyki, bo muzyka, jakiej słuchasz, ma niesamowity wpływ na to, jak się czujesz. I myślę, że są osoby, które to bardziej odczuwają, są osoby, które mniej odczuwają, ale na każdego muzyka poniekąd ma jakiś wpływ. Bo muzyka, wiadomo, ma jakąś częstotliwość. Nie słuchaj smutnych piosenek, o które mają smutny tekst. My chłoniemy muzykę jak gąbka. Jeżeli jest jakiś negatywny tekst, to on powoli wchodzi do naszego mózgu. Przez to, że to jest energia, wiadomo, wszystko jest energią, ale jeżeli to wchodzi do naszego mózgu, to to wpływa na naszą podświadomość. Ja na przykład mogę sobie porównać różne okresy w moim życiu, kiedy na przykład słuchałam Billie Eilish, muzykę typowo smutną, która ma tekst dosyć taki osłabiający tą osobę. Bo wiecie, jak to jest. Jeżeli słuchamy jakiejś piosenki, to ona nam później często gra w głowie. I jeżeli cały czas gra nam w głowie tekst nie chce mi się żyć, albo coś w tym stylu, to w jaki sposób to ma Was napędzać podczas dnia, na przykład później, jak sobie coś tam robicie? No nie, w żaden. Więc dlatego warto słuchać muzyki, która ma dobry tekst, tekst powerful, który Was nakręci do działania, też beat, który Was nakręci do działania. A jeżeli wolicie takie spokojniejsze utwory, to wtedy wpiszcie sobie na przykład positive energy albo relaxation music, na przykład 528 Hz love frequency, to Was odpręży, bo też to działa na mózg. W momencie, kiedy widzisz, że to jest positive energy, chłoniesz jakby to, co jest dobrego z tej muzyki. Kolejna sprawa to woda i tutaj musicie otworzyć umysł, bo to, co Wam powiem, to jest dziwne i nie powiem Wam po prostu pijcie wodę. Nie, powiem Wam coś lepszego. Zostało udowodnione naukowo, że woda ma częstotliwość, wiadomo, i odpowiada na intencje. Jeden japoński naukowiec, Masaru Emoto, udowodnił, że woda odpowiada na intencje i że woda może magazynować uczucia i stany świadomości. I mi to, jak o tym usłyszałam, to trochę rozwaliło mózg. W tym eksperymencie zamrożono cząsteczki wody. Kryształki wody ukształtowały się w inny sposób, zależnie od tego, co mówiono tej wodzie, jaka była intencja. Na przykład jak była intencja dziękuję albo kocham cię, to one się ukształtowywały w inny sposób, a jak była intencja na przykład Adolf Hitler albo you fool, albo co tam było denerwujesz mnie, to one też się ukształtowywały w inny sposób. Tutaj Wam wyświetlę. Co możemy wyciągnąć z tego eksperymentu? To, że dzięki wodzie możemy manifestować różne rzeczy, że woda może być przedmiotem manifestacji i też woda jest ważnym elementem w wielu religiach, na przykład chrzest, woda święcona, kropienie wodą i tak dalej. Więc cokolwiek powiecie tej wodzie, którą pijecie, Wlewacie w siebie, bo człowiek jest w 70% zrobiony z wody, więc pomyślcie sobie, że jeżeli woda reaguje na intencje, to co możemy zmienić tylko poprzez myśl. I jeżeli jesteśmy w tych 70% z wody, to będąc w negatywnym otoczeniu, słuchając negatywnych treści, otaczając się negatywną <laughs> energią po prostu, woda w nas zaczyna się poniekąd psuć i my zaczynamy się czuć źle. Biorąc prysznic, możesz sobie powiedzieć, że na przykład ta woda z ciebie zlewa całą negatywną energię i bierzesz z niej to, co dobre. Kolejna mega ważna sprawa to treści, jakimi się karmisz na co dzień. Mówię o treści, czyli kontencie w internecie. I to, co oglądasz całymi dniami, ma mega wpływ na to, jak zaczyna funkcjonować twój mózg. Dlatego, że jeżeli przez cały dzień scrollujesz bez sensu i powiedzmy, że tam jakąś jedną mądrą rzecz znajdziesz na TikToku, to to i tak nie ma jakiegoś głębszego sensu. Twój mózg dostaje mega dużo dopaminy i później jak odkładasz ten telefon, to ci zaczyna brakować tej dopaminy. I powiem Wam teraz, jak można zamienić ten czas na coś bardziej produktywnego. Nawet jeżeli chcecie być na tym Instagramie, to przynajmniej wykorzystajcie go do czegoś produktywnego, do czegoś mądrego. Tutaj Wam wyświetlę kilka kont takich, jeżeli Was interesują psychologiczne tematy, konto takie spiritual, finansowo-motywacyjne. Jeżeli chcielibyście się pouczyć niemieckiego, to wyświetlam Wam tutaj, albo Spanish with Vicky, jeżeli chcecie się pouczyć hiszpańskiego, bo czasami powinniśmy się bardziej skupić na swoim życiu i jeżeli na przykład śledzimy milion osób, które i patrzymy, czy ktoś jest dalej z kimś, albo czy ktoś zerwał, albo czy ktoś, nie wiem, coś tam zrobił. Ja wiem, że jakby czasem to jest spoko, żeby zobaczyć jakąś dramę czy coś, ale nie powinniśmy tym żyć i ta rozrywka nie powinna być naszą codziennością. Spróbuj znaleźć typ książek, które Cię zaciekawi. Spróbuj znaleźć jakieś dokumenty, które może Cię zaciekawią. A więc teraz przejdę do jedzenia. Jedzenie tak zwane wysokowibracyjne to jest jedzenie jak najmniej przetworzone, czyli owoce, warzywa, rośliny. I na przykład jeżeli coś zostaje zabite po to, żeby ktoś mógł to zjeść, to wiadomo, że ktoś, kto jest świadomy, jest rozwinięty duchowo, odczuje to trochę w inny sposób niż osoba, która po prostu je, bo tak wszyscy robią. Ale jeżeli ktoś je coś, co zostało zabite i ma tą świadomość, to na logikę biorąc nie może się po tym czuć dobrze. Tak samo fast foody, które się nie rozkładają przez 4 miesiące albo nie wiadomo ile.
I nie róbcie tego po prostu swojemu organizmowi, bo to wiadomo, że to jest tak sztuczne, że nawet wasz organizm musi walczyć tak naprawdę, żeby to strawić. Po prostu nie róbcie tego sobie. Kolejna sprawa to daje wam szczęście i radość w danej chwili, ale później jest zjazd i musicie znowu do tego wrócić, żeby znowu być wyżej. W ten sposób się popada w uzależnienia, które kompletnie nas wyłączają z życia. Nie warto. I też chciałabym tutaj powiedzieć, żebyście nie palili jednorazówek. I w ogóle żebyście nie palili, błagam. <laughs> Kolejna sprawa to jest pewność siebie, ale o pewności siebie nagrałam filmik, tutaj się wyświetli i musicie go zobaczyć, jeżeli go jeszcze nie widzieliście. Kolejna sprawa to wdzięczność i wprowadź do swojego życia nawyk, jakim jest bycie wdzięcznym za 5 rzeczy, na przykład rano po przebudzeniu od razu jesteś wdzięczna za to, za to, za to. Na początku zacznij od 5, później będzie wszechświat Ci zsyłał jeszcze więcej rzeczy, za które możesz być wdzięczna, bo tak to działa. Za im więcej rzeczy jesteś wdzięczna, tym więcej rzeczy dostajesz. To może się wydawać dosyć oczywiste, ale jeżeli każdy, kto o tym wie, że powinno się praktykować wdzięczność, faktycznie by ją praktykował, to życie by wyglądało inaczej. Kolejna sprawa to dbaj o siebie, bo jeżeli zrobisz sobie takie małe rzeczy typu mini spa, zmienisz fryzurę, zrobisz paznokcie, takie po prostu typowe rzeczy, które sprawiają, że czujesz się lepiej, wpływają też na to, że jesteś na wyższych wibracjach, bo w zadbanym, zdrowym ciele zdrowy duch. Kolejna sprawa to dbaj o czystość wokół siebie, dlatego że jeżeli masz bałagan, to denerwujesz się, że nie możesz czegoś znaleźć, denerwujesz się, bo cię to rozprasza i tym sposobem jesteś w negatywnych emocjach, odczuwasz negatywne emocje, jesteś w niskich wibracjach, przyciągasz złe rzeczy. I wyjściem z tej sytuacji jest odkładanie wszystkiego od razu na swoje miejsce. Jeżeli macie problem z bałaganem, to to jest tip chyba jeden z najlepszych. Kolejna sprawa to radość, czyli rób rzeczy, które sprawiają Ci radość. Po prostu sprawiają, że czujesz się dobrze. Wyjdź sobie z psem na spacer, pobaw się z nim, nie wiem, idź na jogę, idź na taniec, pośpiewaj sobie, pobądź z przyjaciółmi. Rób rzeczy, które sprawiają, że się czujesz dobrze, które są dobre i zdrowe. Jeżeli jest coś w danej sytuacji, co może sprawić, że się będziesz czuła lepiej, bardziej radosna, to to po prostu zrób. Kolejna sprawa to odpuszczanie i nie tłum w sobie emocji, nie duś w sobie tego, że na przykład kogoś nie lubisz albo że komuś czegoś zazdrościsz. Odpuszczaj. Ja nie mówię, że musisz teraz iść, nie wiem, przepraszać tą osobę, a nawet jeżeli ona zawiniła, jeżeli ktoś cię skrzywdził, to musisz odpuścić, bo to tylko ciebie dusi od środka. Ta osoba najprawdopodobniej He doesn't care, she doesn't care. Musisz ty się tego pozbyć, bo to ciebie zjada od środka. Jakby serio, karma zrobi swoje, więc odpuść. Kolejna sprawa to medytacja. Medytacja poprawia koncentrację, poprawia sen, leczy bezsenność, arytmię serca, nadciśnienie. Naprawdę to, ile medytacja ma plusów, po prostu wpiszcie sobie, nie wiem, medytacja na sen albo medytacja na dobry dzień na YouTubie i naprawdę wszystko będziecie wiedzieć. Ostatnia już rzecz to natura i idź sobie na spacer, usiądź, nie wiem, na trawie albo na ławce w parku i poobserwuj ptaki, które latają, albo mrówki, które sobie chodzą i pokontempluj, tak, że tak powiem, i spróbuj się tak połączyć z tą naturą, być tak jednością, bo wtedy to jest takie uczucie takiej lekkości, takiej radości, że jakby to wszystko działa, że tak powiem. Więc to byłoby na tyle w tym filmiku. Ja mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał i że wyciągniecie z niego coś dla siebie dobrego. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!